A jeden z bohaterów tamtych dni, pułkownik Romuald Lipiński, dziś mieszka za oceanem, niedaleko Waszyngtonu. Jego wspomnień wysłuchał nasz korespondent Rafał Stańczyk.
Jesteśmy na przedmieściach Waszyngtonu. W jednym z tych domów mieszka były żołnierz drugiego korpusu, a także uczestnik bitwy o Monte Cassino, pułkownik Romuald Lipiński. Zapytaliśmy pana pułkownika, jakie pierwsze, pierwsza myśl, pierwsze wspomnienie przychodzi właśnie po siedemdziesięciu sześciu latach.
Ja panu pokażę może. Wiedział, o co mi chodzi. Na przykład to jest Liban.
Pułkownik powiedział, że przede wszystkim czerwone maki na Monte Cassino, te maki, które tworzyły czerwony dywan, które przypominały, że gdzieś tam jest normalne życie.
Ja byłem w Libanie. Tu
Bo z drugiej strony kolejne wspomnienie to niezliczone ciała poległych żołnierzy.
to już potem jeszcze, po, po, po kolory czerwony, biały, niebieski.
Ale kiedy po zaciętej bitwie em, żołnierze zobaczyli biało-czerwoną flagę na gruzach Monte Cassino, naprawdę trudno to opisać słowami.
Także jesteśmy niebieską chusteczką. To trudno opisać. To było uczucie radości, dumy, duma zwycięstwa. To, co żołnierz przeżywa w takiej chwili, to, to nie jest do opisania. To jest takie uczucie, którego nie da się opisać. Wie pan, to jest chwilę, którą się przeżywa raz w życiu.
Żołnierze walczyli o Polskę, ale wiedzieli, że powrót do Polski będzie niezmiernie ciężki. Ta bitwa miała wstrząsnąć sumieniem świata, ale okazało się, że świat nie ma sumienia, ma tylko interesy. Dlatego żołnierze pozostali w większości w Europie Zachodniej, znaleźli się w różnych miejscach. Pan pułkownik Lipiński znalazł się w Stanach Zjednoczonych. Tu mógł skończyć studia, tu pracował, tu założył rodzinę, ale wielu jego kolegów nie mogło pogodzić się z losem, nie mogło uwierzyć, że mimo tego wielkiego poświęcenia siedemdziesiąt sześć lat temu, które pokazali, świat nie upomniał się o Polskę. Ale o tamtych wydarzeniach cały czas pamiętają Polacy mieszkający w okolicach Waszyngtonu. No i w sobotę zorganizowano niespodziankę dla pana pułkownika. Otóż Polacy skrzyknęli się na forach internetowych, no i przyjechali pod dom pułkownika, by w ten sposób podziękować za jego odwagę, jego ofiarność i za to, że my teraz, siedemdziesiąt sześć lat później, możemy żyć w wolnych krajach. Z Waszyngtonu Rafał Stańczyk, T V P Info.